Cześć, witajcie, z tej strony Darkness_Studios i dzisiaj pokażę wam nowy przeciek na temat TBROTIOSa 3, na Discordzie oczywiście. Tak więc na Discordzie właśnie jest ten przeciek i wygląda on tak. No, na nim możemy zobaczyć tego maszynistę z chaptera 3 i ma on jakąś dziwną twarz. No i muszę wam powiedzieć, jest to niestety mem. Tak, jest to zrobiony mem przez twórcę, czyli Closed Eye Game Studios. Na nim możemy zobaczyć te niebo z TBROTIOSa, te ciemne z mgłą. I oczywiście możemy jeszcze zobaczyć pusty teren bez żadnej tekstury i jakieś kreski białe. Jakąś białą kreskę. To był pierwszy spoiler tego roku dotyczący TBROTIOSa 3.